Pokaż mi stadion piłkarski za 1 złoty. Całkiem klimatyczne miejsce. Pokaż mi stadion piłkarski za 10 złotych. Boisko jest ładne, ale gdzie są jacyś kibice? Pokaż mi stadion piłkarski za 100 złotych. Okej, są kibice, ale czy zauważyłeś, że na boisku jest za dużo zawodników? Czy grałbyś tutaj z pierwszą osobą, która pojawia się, gdy naciśniesz udostępnij i więcej? Pokaż mi stadion piłkarski za 1000 złotych. A teraz z kolei jest za mało zawodników. Myślę, że ChatGPT nie zna zasad piłki nożnej. Pokaż mi stadion piłkarski za 10 tysięcy złotych. Moim zdaniem to zdjęcie najlepiej odzwierciedla mecz piłki nożnej. Napisz w komentarzu, jaki jest twój wybór. Pokaż mi stadion piłkarski za 100 tysięcy złotych. Z tego, co widzę, na tym stadionie możesz zjeść romantyczną kolację. Pokaż mi stadion piłkarski za 1 000 000 złotych. Okej, teraz jestem trochę zaskoczony. Pokaż mi stadion piłkarski za 1 miliard złotych. Ciekawe, czy ktoś podjąłby się budowy takiego stadionu. A teraz pokaż mi bezcenny stadion piłkarski. O, zgadzam się z tobą w 100%, ChatGPT nie ma nic lepszego niż to.